Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odpłaci Tobie. Choć Jezus był Synem Bożym i jedno z Ojcem, podczas swojej ziemskiej służby trwał w modlitwie, regularnie, wiernie, z głęboką ufnością. Modlił się jako ten, który, jak mówi Pismo, ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobny do ludzi. Był w pełni człowiekiem, ale nie przestał być Bogiem. W nim mieszka cieleśnie cała pełnia bóstwa. A jednak, mimo boskości, szukał odosobnienia, ciszy i obecności Ojca. Wstawał wcześnie, odchodził w miejsce ustronne, aby pokazać nam, że modlitwa to nie dodatek, to źródło życia, siły i posłuszeństwa. Dał nam wzór, jak rozmawiać z Ojcem, jak szukać Jego woli i jak trwać w relacji, która daje pokój. W komorze modlitwy możesz być całkowicie szczery przed Bogiem. Nie musisz niczego ukrywać, ani się powstrzymywać. Możesz płakać, wyznawać swój ból, skruchę czy wzruszenie. Tam jesteś sam na sam z Ojcem. Nie ma ludzi, nie ma świadków, tylko ty i Bóg. A kto lepiej niż On rozumie to, co ukryte w twoim sercu? W ukryciu zostawiasz zgiełk tego świata. Przychodzisz do Boga, by zaczerpnąć ze źródła życia, by rozmyślać o wieczności i trwać w Jego obecności. Tam jest Bóg, tam jest Jezus i tam działa Duch Święty. Kiedy trwasz z Nim w ukryciu, Jego obecność zaczyna przemieniać twoje życie. Duch Chrystusa będzie z tobą i w tobie, widoczny w twoich słowach, spojrzeniu, relacjach i sprawach codziennych. Modlitwa w komorze. To nie tylko fizyczne miejsce, to postawa serca i wypracowany nawyk życia w obecności Boga. Czy masz w swoim życiu ustalone miejsce i czas, by przebywać w Jego obecności? Czy twoje serce pragnie codziennie być sam na sam z Bogiem? Tak jak Jezus, który często oddalał się na pustkowie, by się modlić. Nie zawsze potrzebne są ściany. Komora może być wszędzie tam, gdzie twoje serce zwraca się szczerze ku Bogu. W samochodzie, w lesie, na spacerze czy w domowym zaciszu.
Ważne, byś nie szukał ludzkiego uznania, ale społeczności z Ojcem. Jezus krytykował obłudników, którzy modlą się publicznie, aby pokazać się ludziom, i zachęcał do modlitwy w odosobnieniu, w samotności, gdzie nikt nie widzi, poza Bogiem, który widzi w ukryciu. Prawdziwa modlitwa to nie pokaz, to ukryta relacja z Ojcem. To miejsce, gdzie spotykasz się z Bogiem i tam dokonuje się przemiana. Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich. Albowiem Ojciec wasz wie, czego wam potrzeba, zanim go poprosicie. Dlatego Jezus zostawił nam wzór, mówiąc: wy tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci imię Twoje. Niech przyjdzie królestwo Twoje. Niech Twoja wola spełnia się na ziemi, tak jak i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. W komorze modlitwy nie chodzi o ilość słów, ale o postawę serca. Bóg patrzy na pokorę, szczerość i zaufanie. To w ukryciu, w ciszy i samotności uczymy się przebaczać, zawierzać i trwać w Jego obecności. Tam, w cichej izdebce, nasze Ojcze Nasz staje się nie tylko modlitwą, ale relacją, żywym spotkaniem z Bogiem. Czy masz taką komorę? Czy codziennie przychodzisz do Ojca z sercem otwartym i gotowym na Jego wolę? To właśnie tam, w ukryciu, dojrzewa prawdziwa wiara.
Kiedy świat milknie, a serce drży, zamykam drzwi i tam jesteś ty. Nie słowa głośne, nie tłumów śpiew, lecz cicha chwila i szczery szept.
Nie muszę mówić wiele. Ty znasz każdy mój lęk. Wystarczy, że jestem i że ty jesteś też.